A TikToku jest za pierwszym razem.
Kurde!
A była taka ładna przed remontem.
Coś podeszło pewnie. Krzysiu coś tam jeździsz.
Tylko dłuższe muszą być wiele hopki, bardzo dłuższe.
Te tu są masakryczne, jak się dobrze nie ustawi.
No, nie możesz się w ogóle rozpędzić, bo jak przeskoczysz, to od razu dobijasz do ziemi. I ten. I więcej zakrętów sobie musisz tu zrobić. Rady Krzysia Enduro.
Oj,
No, 4.
3. Jeszcze Enduropy muszę objechać.
No, za pierwszym razem wygrałem. Nawet jak już pierwszy wysignął.
Jedziemy się tam przejechać.
Kurde, coś tu ci cieknie.
Co?
Cieknie ci coś.
Gdzie?
Korba. Sypie.
<laughs>
Głowica wyleciała.
A czemu Kaspra Jumpera nie ma?
Nie może mu odpalić. Pisał na grupie.
Tak?
No.
Jest.
Nie może odpalić?
No jak paliwa nie ma?
<laughs> Ja myślałem, że coś się stało.
On to ma zawsze problemy ma.
No.